Kwatermistrz brat Bernard proszony tu na scenę i zapraszamy wszystkie grupy 15 tutaj na plac przy kościele na Sacrosong. I brawa dla grupy srebrnej. Kto przedstawi grupę srebrną? Gdzie jest półprzewodnik grupy srebrnej? No powiedz dzień dobry, jak nie wiesz co no. Grupa srebrna przygotowuje się. Przygotowuje się nie do wyjścia tym razem, ale do prezentacji.
Spokojnie, tym razem nie zabierzemy wam lizaka.
Raz, dwa, raz. O! Szczęść Boże wszystkim! To jest kawałek grupy srebrnej. Możecie ich powitać jeszcze raz oklaskami. Bardzo proszę.
A ja podam zespoły, które mają się przygotowywać. Będzie teraz srebrna, później żółta, niebieska i zielona.
Bardzo dobrze.
Te zespoły się przygotowują tutaj przy ołtarzu.
To jest zespół najbardziej prężny, jeżeli chodzi o rozwój. I oni tak naprawdę zrobili dzisiaj taką robotę, jaką trudno sobie nawet wyobrazić. Więc ja oddam...
Trochę głośniej mikrofon.
Tak, ja przedstawię tylko głównego członka, chwilkę. Julka, to jest Julka! Julka, popatrz się na nich, nie bój się. To jest Julka. I proszę klaskać teraz dla Julki. Pojawił się taki skromny uśmiech. To jeszcze nie... O, już. Jeszcze ten. Nie działa jeszcze trzeci?
Gocha, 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 gdzie jesteś? Chodź do mnie.
Działa tylko prawy mikrofon, prosimy o wszystkie. Są? Dobra.
I prosimy wszystkie mikrofony, czy działają już? No to jest pierwszy występ grupy 15, tu specjalne VIP-y siedzą przed sceną.
Mówimy o siostrach?
No tak, zobacz, to specjalne jury.
Ja myślę, że po tym występie to siostry ściągną welony i zaczną nimi machać.
Ja stwierdzam, że jeden punkt na
Powiem szczerze, że po cichu na to liczę, ale zobaczymy, jak bardzo siostry będą się dobrze bawiły.
No to srebrna rozpoczynamy.
Raz, raz.
Filmik tak jak on śpiewa. Ale
Taki cały długi nie.